Siema, z tej strony Salonowy i dzisiaj otworzymy sobie tajemniczą paczkę od listonosza. Paczka tak się na razie prezentuje, jeszcze nie otwierałem. No to co, otwieramy. No tu chyba nożyczki będą potrzebne, albo nie. O. Tak się prezentuje kominiarka. Teraz to można w C S A normalnie grać, albo w Call of Duty Ghost. Teraz kilka ciekawostek na temat tej kominiarki. Zapłaciłem za nią trzydzieści złotych, czyli no jak za taką kominiarkę trochę dużo, ale to przez to, że przesyłka dwadzieścia złotych, tak to dziesięć złotych ta kominiarka kosztowała sama, bez przesyłki. Wykonana została z dziewięćdziesięciu pięciu procent bawełny i tam pięć to ja nie wiem z czego, bo tam nie doczytałem. I to chyba jest kominiarka z Call of Duty Ghost, bardzo dobrej gry, w którą grałem i całą przeszedłem. I teraz zobaczymy, jak będzie się prezentować na mojej twarzy. No i tak się prezentuje ta kominiarka, całkiem, całkiem wygląda na mojej twarzy. He. Myślałem, że trochę będzie inaczej wyglądać, ale i tak bardzo dobrze wygląda na mojej twarzy. Daję tak dziewięć na dziesięć. Nie no, trochę mniejsza, tak osiem, bo jeszcze długo musiałem czekać, aż przyjdzie. Dobra, to jest koniec tego odcinka. Na razie.